Siema, tu Johnny Reb. Witam w kolejnym, chyba 55. już vlogu. Tak, moi drodzy, widzę, ile mam wyświetleń na jakiego typu filmach. Także tak, dzisiaj dostarczę Wam trochę takich treści, które ewidentnie lubicie. Poredpilujemy sobie. Tak, moi drodzy, słuchajcie, zaczniemy od... Odczytam Wam kilka takich komentarzy, wiadomości z męskich, tylko męskich grup, na których jestem członkiem i czytam i komentuję czasami pewne rzeczy. To jest wyciąg, słuchajcie, kilka takich postów z ostatniego tygodnia, może góra dwóch. I takich postów ciągle w zasadzie na tych grupach, bo one zawierają bardzo dużo męskich osobników. Słuchajcie, i no codziennie praktycznie tego typu posty się pojawiają, tak? No więc słuchajcie, odczytam Wam kilka, a potem to sobie skomentujemy. Dobrze, no więc tak. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. To nie jest post dla atencji. Psychiatra i psycholog mi nie pomógł. Jedynie utrata pamięci by mi pomogła. Rozbite dwie rodziny, dwa rozwody. Zrujnowany psychicznie i finansowo. Tylko dzięki pandemii nie zostałem jeszcze pozbawiony mieszkania. Nie zabieraj człowiekowi wszystkiego, bo nie ma nic do stracenia. Na takim jestem etapie. Nie mam znajomych, kumpli, przyjaciół. Jedynie smutek mojej partnerki, mamy i syna nie powstrzymuje. Córka już zapomina o mnie. Wszyscy wiedzą, w jakim jestem stanie. Depresja to straszna choroba. Jedynie żadne weź się w garść, będzie dobrze, wyjść do ludzi nie pomoże. Możliwości nie mam już żadnych. Jestem zbyt wrażliwy na ten temat. Słuchajcie, to jest tekst gościa, który myślał o tym, żeby się samo skasować, tak? I takich tekstów faktycznie się zdarza trochę. Teraz może kolejny tekst. Z dzisiaj nawet. Witam panowie. To mój pierwszy post taki publiczny. Długo się zastanawiałem, czy napisać, ale nie mam się do kogo poradzić o radę. No tak napisane, sorry. A więc sprawa jest taka, że niedawno się dowiedziałem, że żona mnie zdradza. Ona wie o tym, że wiem, bo przypadkowo odkryłem to na jej telefonie. Zapewniała mnie, że z tym skończyła. Teraz dowiedziałem się, że ma wielu facetów, ale o tym jeszcze nie wie. Mam twarde dowody na to. Okłamuje mnie cały czas. Dowiedziałem się, że mnie w ogóle nie kochała. Mamy syna 11 lat. Psychika mi siadła. Pewno doradzicie, abym ją pogonił, wziął rozwód, ale nie chcę, aby synek miał rozbitą rodzinę. To o niego najbardziej mi chodzi. Bardzo go kocham. Co robić? Jak to rozegrać? Proszę, doradźcie, co robić dalej, bo już nie wiem, nie mam się do kogo zwrócić o radę i pomoc. Teraz może jakiś kolejny tekst. To jest z komentarzy. Około 80 albo i więcej spraw o założenie niebieskiej karty kończy się umorzeniem z braku dowodów. Statystyki policyjne ktoś tu na grupie wrzucał. Pamiętajmy, że tego typu akcje doradzają kancelarie adwokackie, żeby uebać faceta. Standardowa zagrywka. Coś mi tu śmierdzi z tym, że założyła to bez jego wiedzy. Tak, to jest któryś z komentarzy takich, do któregoś z tych wątków. I dalej.
A propos ustawy nieruchomość za pomówienie. Stryja żona wyrzuciła z jego rodzinnego domu parę lat temu. Chłop musiał wrócić do mamy, płacić alimenty na dorosłego syna, który zakończył państwową edukację bez matury, oraz na żonę, która ma kasę z renty, z alimentów od niego oraz z pracy na czarno jako pomoc dentystyczna. Żyje jak kluseczka. Nigdy nie pracowała i wychowywała syna, który zrzekł się nazwiska i robił ojcu takie rzeczy, że głowa mała. Dwie niebieskie karty w rodzinie, ona sobie założyła wniosek do gminy i dostała. Jemu po zapoznaniu się z sytuacją przyznał dzielnicowy. Wszyscy sąsiedzi, rodzina, poza synem. W sądzie zeznają na korzyść stryja, a on mimo wszystko cioteczki z domu od 8 lat nie da się wynieść. Taki to patriarchat w Polsce. I teraz słuchajcie, jakie są tego skutki. Ostatnio jedna baba mówi, mój syn mówi pod wpływem ojca, że nie będzie z żadną babą. Co ja mam zrobić? A dlaczego? Bo go wyrzuciłam z domu, jak narobił długów. Po co mi taki facet? Karma i brak wnuków. Moi drodzy, to jest tylko wyciąg, kilka takich komentarzy, których dosłownie dziesiątki miesięcznie widzę na męskich grupach. No tak, no to są po prostu rzeczywistość. Pewnie z którychś tam shortów dawno temu, z miesiąc temu, widzieliście, jak wróciłem z pogrzebu. Nie był to jakiś mój super kumpel, to był gość, z którym pracowałem jakiś czas temu. Młody facet w sumie, bo 30 tam parę, 37 chyba, czy 38 lat. No i słuchajcie, najpierw byłem przekonany, że to jakiś wirus, respirator, coś takiego. No ale koleżanka, która też z nami pracowała tam, ja nie miałem za bardzo ochoty, żeby tam z kimś, ani odwagi, <laughs> że za bardzo, żeby z kimś tam rozmawiać z rodziną. Ona tam poszła, pogadała, słuchajcie, no okazało się, że facet dokonał samo skasowania. No i tak, zatem widzicie, statystyki są takie, że jest no, kilka tysięcy rocznie facetów, którzy się samo kasują. Proporcje są takie, że 80% wszystkich udanych prób samoskasowania to są mężczyźni, tak? Także taki mamy właśnie patriarchat właśnie w tym kraju, tak, moi drodzy. Dlaczego ten gość się samo skasował? No, to nie był jakiś mój super kumpel, ale gdzieś tam na Facebooku widywałem jego posty, gdzieś tam jakieś komentarze. Niestety chłop się wpakował w coś, co się nazywa black pill. No ogólnie, no Lovelas to z niego nie był, tak? Delikatnie mówiąc, nie był jakiś super przystojny, ale był kawał chłopa, duży, wysoki, 190 cm przynajmniej, duży gość i w sumie moim zdaniem spokojnie, gdyby się zebrał do kupy, to może mógłby mieć warunki ku temu, żeby spokojnie jakąś rodzinę założyć i chyba z tego, co widzę, co pamiętam z różnych rozmów, jeszcze z roboty, czy później z tych jego postów na Facebooku, czy komentarzy, No to miał jakiś poważny chyba problem z tą jakby sferą swojego życia i najwyraźniej to go doprowadziło do takiego kroku. Jak widzicie, to są życiowe sytuacje. Takie rzeczy się dzieją. Tak? Znowu statystyki, statystyki, tak? Czyli zbliżamy się powoli do momentu, kiedy 50 prawie procent, no już 40 jest około chyba w Polsce, procent małżeństw się rozpada, z czego no ponad 70, prawie 80% pozwów rozwodowych składają kobiety. No to są statystyki twarde, tak? Sądów rodzinnych z kolei mamy taką sytuację, no że no delikatnie mówiąc, sądy, jak ja lubię nazywać antyrodzinne, są prokobiece, tak? Czyli z takiej batalii w sądzie najczęściej w 90% to kobieta wychodzi zwycięsko, bardzo często przy ruinie mężczyzny, tak? Jeszcze do tego się dokładają sytuacje z alienacją, która jest w zasadzie, nie da się z tym nic zrobić. Mimo wyroku sądu o kontakty, to kobiety się mszczą na tych facetach, nie pozwalając na kontakt z dziećmi. Więc no tak to wygląda, moi drodzy. No niestety, taka jest rzeczywistość. No i teraz tak. Jak wiecie, tam część z Was, sporo tutaj jest pewnie redpilowców, MGTOW i takich innych rzeczy, którzy są wściekli na kobiety, że po prostu dramat i masakra. Niektórzy dochodzą do wniosku, że w ogóle najlepiej sobie odpuścić całkiem ten temat, przynajmniej do momentu, dopóki sytuacja na rynku się troszeczkę nie odwróci, sytuacja prawna. No i tak, moi drodzy. Kolejna sytuacja, niedawna, gdzieś spotkanie towarzyskie w knajpie, kumpel z jakąś tam koleżanką przedstawia mnie i właśnie mówi, że ja mam takie vlogi prowadzę antyfeministyczne i antyfeminobolszewickie i w ogóle, i w ogóle. No oczywiście koleżanka się spieniła. <laughs> No i zaczęły się takie pytania, czy ja miałem dobrą relację z mamą, a czy mam dziewczynę, a czy coś tam, a czy nie jestem skrzywdzony, a to i tamto, siamto, wamto. Czyli klasyka, no jeśli cokolwiek się w ten sposób komentuje, czy w internecie, na jakimś Facebookach, grupach jakichś, gdzie są kobiety, czy jeśli się to gdzieś tam wypłynie w towarzystwie, no to zaczynają się muchy w nosie u kobiet i takie właśnie zarzucanie, że jest się mizoginem, że się nienawidzi kobiety, że być może jest się incelem, kto cię skrzywdził, tak naprawdę 4 lub 5, a nie każda, a jeszcze kolejna taki argument, no nie każda kobieta jest taka. No to jest 5 typowych odpowiedzi, które no zawsze praktycznie się pojawiają. Czyli, no moi drodzy, no wygląda na to, że to jest jakaś reakcja obronna, tak? To znaczy, że oczywiście jak zwykle wszystko jest naszą winą i to zawsze wszystko, każde działanie <laughs> i każde tego typu sytuacje to my musimy na nasze barki brać, a szanowne, silne i niezależne są niczemu niewinne, one biedne, uciśnione przez patriarchat i tak dalej, i tak dalej.
Także, <laughs> no tak to wygląda, moi drodzy. Czy ja mam odpowiedź na to? No nie mam żadnej odpowiedzi. No, Roman Warszawski oczywiście twierdzi, że jedynym sposobem na to, żeby sprawy wróciły w miarę do normy, to jest powrót do patriarchatu, tak? No to duże słowo. No ja mam troszeczkę inne zdanie na ten temat. Ja uważam, że rynek matrymonialny i to, jak się płcie zachowują w stosunku do siebie, to jest no, rynek, jak każdy inny. I jest popyt i podaż, tak? W związku z tym, że jeśli na powiedzmy związki z kobietami jest bardzo duży popyt przez Tindery, Instagramy i tak dalej, czyli kobiety dostają no niesamowitą ilość atencji tylko dlatego, że gdzieś tam się wyprężyły w internetach, w jakichś Instagramach czy Tinderach. No, na Tinderach to one mają po prostu całe nieprzebrane morze kandydatów na partnerów. No i no niestety tak ten rynek wygląda. No, czyli mamy dwa aspekty tej sprawy. No po pierwsze, tak, to jest popyt, zbyt duży moim <laughs> zdaniem popyt. To raz, a dwa, no to jest sytuacja prawna, gdzie tak feminobolszewiczki twierdzą, że jest patriarchat i że my jesteśmy uprzywilejowani. No niby jak jesteśmy uprzywilejowani, kiedy gołym okiem na statystykę widać, że jest dokładnie odwrotnie. No właśnie, no i któryś z tych komentarzy czytanych w pierwszej części vloga, no właśnie pokazuje, jakie są skutki tego rozwiązania. Otóż szanowne, silne i niezależne, zwłaszcza te, które macie synów, tak, tak bardzo ciśniecie, żebyście miały pełną wolność, tak, do rozbijania związków, szukania sobie nowych partnerów i życia tak, jak wam się żywnie podoba. No bardzo fajnie, tylko że właśnie skutki są takie, tak, że potem z roku na rok, jak mamy taką ilość rozwodów, to z roku na rok jest coraz więcej na rynku mężczyzn, którzy no po takich doświadczeniach no niespecjalnie mają ochotę na powtórkę. Ci goście mają z tymi kobietami, z którymi mieli problemy, mają synów, którzy widząc, jak te związki w praktyce wyglądają, też często dochodzą do wniosku, że no halo, halo, słuchajcie, to chyba ma więcej wad niż zalet takie związki z kobietami. No słuchajcie, no nie wiem, naprawdę nie wiem, co musiałoby się stać, żeby się to zmieniło. Moim zdaniem, to powiem szczerze, moim zdaniem jest tak, że to prędzej czy później musi wyrównać rynek. Mężczyzna, żeby miał motywację do tego, żeby cały czas piąć się po szczeblach kariery, zarabiać dużo więcej niż ma swoje osobiste potrzeby, tak? Bo generalnie faceci nie mają jakichś gigantycznych potrzeb finansowych, tak naprawdę, tak? To mężczyźni, którzy mają rodziny i w związku z tym pewne obowiązki z tym związane finansowe, no jest ta motywacja ku temu, żeby wypracowywać po prostu dużo środków dla rodziny, na dom, na samochód, na dzieci, na studia dla dzieci i tak dalej.
Czyli im więcej na rynku będzie się pojawiać takich gości po przejściach, im więcej synów takich gości będzie dochodzić do wniosku, że no nie bardzo to fajnie wygląda, to prawda jest taka, że tacy goście no, przestają mieć motywację do tego, żeby być innowacyjni, przedsiębiorczy, żeby po prostu poświęcać się bardzo i pracować nad siły, żeby zarobić po prostu 10 razy tyle de facto niż sami by potrzebowali. No i ustawiają się, słuchajcie, w takiej sytuacji, przynajmniej pewna grupa z nich, no, że dochodzą do wniosku, no, że lepiej żyć, być, niż mieć, tak? W związku z czym, no po co się zacharowywać, kiedy de facto nie muszę jeździć nowym samochodem, mogę jeździć samochodem kilkunastoletnim, jeździ, jeździ, tani, tak? Nie muszę mieszkać w dużym domu, czy w dużym mieszkaniu w środku miasta, mogę sobie mieć jakąś chatynkę 30 km od miasta, zwłaszcza przy zdalnej pracy, tak? I wtedy taki mężczyzna pracuje znacznie mniej i wypracowuje dla rynku znacznie mniej, czyli będzie płacił niższe podatki, będzie miał mniejszą siłę nabywczą i nie będzie konsumentem dla korporacji. Czyli moim zdaniem, moi drodzy, rynek to prędzej czy później zweryfikuje. Ci, którzy korzystają, czyli w zasadzie no cały rynek, budżetówka, korporacje, czyli ci wszyscy, którzy korzystają z owoców pracy mężczyzn, tej takiej intensywnej właśnie pracy, z czasem będą mieli znacznie mniej środków z tego tytułu, tak? Czyli mówiąc w skrócie, oni siłą rzeczy prędzej czy później będą musieli wymusić zmiany na tym rynku. Tak? Czyli podsumowując, moi drodzy panowie, tu nawiązuję do jednego z ostatnich vlogów, który pisałem, w którym mówiłem tak naprawdę, kto pociąga za wszystkie sznurki, do kogo płyną wszystkie, cała waluta, jaka to jest warstwa ludzi, tak? Czyli tak naprawdę są to korporacje duże, a konkretnie pewna warstwa funduszy, która ma w tych wszystkich korporacjach udziały i wszystkie banki centralne i później jeszcze wyżej Bank Rozliczeń Międzynarodowych w Bazylei oraz budżety państw, które no, muszą utrzymać te wszystkie swoje usługi dla obywateli, tak? Czyli jak możemy ugryźć tą hydrę, co możemy zrobić, żeby im zależało na tym, na czym nam zależy. No musimy zagłosować nogami, musimy zagłosować naszymi portfelami, moi drodzy. Czyli tak trzeba wydawać pieniądze, żeby je wydawać u małych i średnich, lokalnych przedsiębiorców, jeśli się da oczywiście. Jeśli się da, ja tutaj nie chcę namawiać oczywiście, bo od tego jest Sławomir Mentzen, ale są sposoby na to, żeby sobie te podatki, które wpłacamy do budżetu, zoptymalizować, tak?
Są na to sposoby, można mieć spółkę z o.o. na przykład i jeszcze na tej spółce z o.o. można wykonywać, moi drodzy, tak zwane działania innowacyjne, załapać się na taką promocję <laughs> podatkową, która się nazywa IP Box, która pozwala na płacenie 5%, tak, czyli mając spółkę, która będzie płacić 5%, my sobie większość wydatków, które mamy, które się nie da obejść jako podatki prywatne, wszystko co się da, to kupujemy na firmę, obniżając sobie podstawę opodatkowania. A jeśli naprawdę nie mamy takich opcji, to zawsze, jeśli możemy pracować zdalnie, to możemy sobie, proszę Was, wyprowadzić naszą działalność do takiej Rumunii na przykład, gdzie prowadzenie spółki jest chyba w ogóle zwolnione z podatku, o ile się nie wypłaca dywidendy, albo ten podatek jest jakiś absurdalnie niski, typu tam 1 czy 2%. Także, moi drodzy, są sposoby na to, żeby tą hydrę finansową, która tutaj nas konkretnie rozstawia po kątach i nam rozwala życie poprzez pompowanie silnych i niezależnych, tylko chyba w ten sposób możemy zrobić, tak? Żeby oni sami doszli do wniosku, że im się to nie opłaca. No i słuchajcie, tym, no mam nadzieję, optymistycznym akcentem zmierzamy do końca vloga. Także jeśli lubicie <clears throat> słuchać moich vlogów, to bardzo byłbym wdzięczny za łapkę w górę. Również bardzo byłbym wdzięczny za komentarze, słuchajcie, komentarze, bo to jest sól tego kanału, dzięki czemu mogę z wami dyskutować, od was się dowiadywać wielu rzeczy, dowiadywać się od was, co byście chcieli usłyszeć i tak dalej. Za te tak, komentarze, na tym mi zależy. No i oczywiście subskrybujcie kanał, jeśli macie ochotę, ci, którzy jeszcze nie subskrybują. Także, moi drodzy, kto dosłuchał do końca tego odcinka, to proszę o wpisanie w komentarzu Armagedon rozwodowy. No i cóż, no i tym optymistycznym akcentem. Nara!